Witam wszystkich w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj taki krótki film z obchodów moich pól. To już drugi bodajże. No nie mam na chwilę obecną co nagrywać, ponieważ no nie jestem w stanie, że tak powiem, i znajdujemy się na moim owsie. Tutaj nawożenie takie podstawowe, no to obornik, tam dolistnie dałem, tutaj była rzodkiew oleista na poplon. No i po rzodkwi właśnie posiałem owies. Wygląda fajnie. Trochę owsika wyrosło jakoś teraz ostatnio, ale owies taki w miarę równiutki. Odchwaszczanie tutaj zrobiłem, o przepraszam, odchwaszczanie tutaj to wziąłem chwastoksem turbo w dawce 2 litry na hektar. Nawożenie dolistne tutaj wziąłem Nitrospeeda 39 w dawce 5 litrów na hektar jednorazowo. I w sumie z takiego nawożenia, no plus obornik na tutaj 80 arów, no to jeszcze położyłem na to ze 3 rozrzutniki obornika, więc myślę, że może z owsa mi coś odda. Będzie ten plon w miarę dobry. Ja przerwę w tym miejscu, nie będę nagrywał tutaj całej drogi, jak będę szedł w stronę swoich pól. Także odezwę się do Was na... Przybiegliśmy na pole pszenicy. Mamy tutaj pół hektara. Działka nie powala. Miotły narosło, trochę żyta. Tutaj odchwaszczanie zrobiłem lancetem. Dolistnie też tam nitro speeda dałem chyba 4,5. 4,5 dawałem na oziminy, 5 litrów na jarę. To tutaj właśnie dałem chyba w dwóch dawkach właśnie na pszenicę. Myślałem, że coś ją podratuje, ale tutaj na początku słaba, a bliżej końca w miarę taka no galanta. Pół hektara, myślę, że jak da co najmniej ze 2 tony z tej działki, chciałbym, żeby tyle dało, to będę zadowolony i tyle. Obornika tu nie dawałem, jakiegoś tam poplonu też nie siałem. I cóż, no, z takich spraw tutaj właśnie typu no poplony czy coś, no to tutaj no, nie dawane nic. Teraz będzie tutaj dane wapno granulowane, Nordkalka prawdopodobnie zakupię. I tutaj będzie rzodkiew oleista wysiana, bo taki mój główny poplon, który będę wysiewał, to rzodkiew.
Na bodajże 1,5 hektara wysieję rzodkwią. U nas ceny tam wahają się od 7 do 10 zł za kilogram. Miałem kupić sobie łubin, ale łubin drogi strasznie. Ale postanowiłem, że w tamtym roku już posiałem tą rzodkiew. Nie wyszła taka tragiczna. No, tak ja wiem, no z 15 cm, 20 może wyszła od ziemi. Także, bo ja ją też późno wsiałem. Ja ją wsiałem na początku września. I to też tak, i zorałem ją chyba w październiku, w połowie października, więc ona też jakoś tam nie miała czasu, że tak powiem, ruszyć dobrze, więc tak się sytuacja niestety przedstawia. Propos filmów, no niestety, tak jak tam wspomniałem na wstępie, sprawy osobiste, problemy, że tak powiem, nie to, że no zdrowotne można by to tak uznać. Nie mogę wykonywać na razie, no tak pracować zbytnio nie mogę, bo to się tam stała jedna rzecz i niestety po prostu, no tak to bym tam coś przy Władimircu pomajstrował, czy tam próbowałem prasę nasmarować, próbowałem i na chęci miałem, podszedłem, zacząłem smarować, a to wszystko uciekało, bo to jedną ręką to nie robota. Drugą mam na razie unieruchomioną, więc nagrywam wszystko tylko jedną ręką i telefonem, także wybaczcie za to. Postaram się jak najszybciej, jeśli tylko zdrowie, mówię, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to na żniwa prawdopodobnie już mogę być cały, że tak powiem. Już normalnie będę mógł nagrywać. I tak. Zaraz będziemy na mojej działce ziemniaków, na którą tutaj nagrywałem swojego pierwszego vloga na kanał. Co mi ten kolektor spadł. U nas już rzepaki praktycznie do koszenia. Oczywiście nie moje działki, bo ja rzepaku nie sieję. Jeszcze, o, to jeszcze nie tutaj. Jeszcze dwie działeczki, mamy ziemniaki nasze. Działka też nie jest jakaś nie wiadomo jak duża, ale zawsze na te własne potrzeby, co mam kupować ze sklepu, to sobie posadzę swoje ziemniaczki zje się. To wszystko i tak chemią napchane, ta żywność to i tak niestety. Zobaczcie, ziemniaczki. Dwie odmiany.
Ignasie oraz owacje. Jeśli nie mylę. Z tej strony są chyba owacje, a z tamtej są Ignasie. Albo na odwrót. Bo pamiętam, że 3 razy sadzarką przejechałem i musiałem się do domu wrócić, bo musiałem drugiej odmiany sobie trochę podsypać, bo chcieliśmy sprawdzić, która odmiana będzie lepsza i która będzie smaczniejsza. Dla mnie smaczniejsze są Ignasie. Nie wiem jak wy, mi one bardziej pasują. Tutaj dany tylko obornik i tam wiadomo coś na chwast. Na stonkę też było decisem chyba opryskane, jeśli nie mylę. Chyba decisem, nie pamiętam. Bo ja nie ja pryskałem, tylko znajomy mi tu opryskał działkę, dałem mu tylko na środki, on tam opryskał. Nawet nie wiem, powiem wam szczerze czym. Bo w ten czas akurat mnie nie było. Byłem, że tak powiem, niedostępny. Leżałem w szpitalu i po prostu no nawet nie wiem, pieniądze były odłożone, aby tylko kupić i spryskać. Jeszcze aby tylko została tam do pokazania działka pszenżyta. Także ja zrobię pauzę i wracam do Was, jak będę na pszenżycie. Także już doszedłem. O, jesteśmy na działeczce pszenżyta. Mamy tutaj 80 arów. I też nawożenie podobne jak na pszenicy. 4,5 litra nitro i lancet dany jako odchwaszczenie. Tutaj dałem na pół pola, bo mi tylko na pół pola starczyło obornika, ale szczerze Wam powiem, że nawet fajna urosła. Ładnie to wyszło. Sami możecie ocenić, jak wygląda waszym zdaniem. Na duże plony się w tym roku nie nastawiam, ale zawsze coś będzie. Wiadomo, sprzedać będzie gdzie, bo zbyt na to jest. Na plony są zbyty. Gdzieś się zawsze coś sprzeda. W tym roku jakoś tak dosyć późno, bo w lutym dopiero sprzedałem swoje plony. Tam część sprzedałem tak lokalnie ludziom, tam ma to do gołębi. Pszenicę miałem, kupywali ode mnie dla gołębi. O, a owies i pszenżyto to taką trochę do kur dawałem na śrutę. Trochę mieszałem i I tego. No i część przyjechali, zabrali. To, co miałem w Big Bagi popakowałem. Pszenżyta było bodajże chyba 4 tony i owsa około 2,5 tony. Jeszcze trafiłem na dobre, dobre ceny, bo za pszenżyto zapłacili, dali mi 135 za metr i za owies chyba 105. To i tak ładna, ładna cena, gdzie teraz no niestety trochę ceny zaszybowały w dół. Przyszły też wiadomości, że nawozy drożeją znowu. Co dla nas rolników no nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem, no bo wiadomo, no jednak my rolnicy na coś pracujemy, żeby przez ten cały rok coś sobie mieć tego plonu i żeby, no wiadomo, jak ktoś ma zwierzęta, to spaść na zwierzęta, a jeśli ktoś nie ma zwierząt, tylko ma produkcję roślinną, no to żeby jak najwyższy plon był, żeby jak najwięcej tego sprzedać i wyprowadzić na rynek, tak? Niestety ta inflacja, te nawozy, wszystko idzie tak w górę, że były takie momenty, że naprawdę aż się odechciewało, że tak powiem, no prowadzić gospodarstwa. No, nie oszukujmy się, kupując saletrzak 2 lata temu za 1200 zł, czy tam za rok temu, a teraz mamy 3600, no to już jest różnica, tak? Na co my nie mamy wpływu, bo to wszystko państwo narzuca, tak? Narzucane są nam ceny, na które no niestety prędzej czy później i tak musimy przystanąć, tak? Czy benzyna kosztowała 4 zł, a teraz kosztuje powiedzmy te 7,60 na chwilę obecną, gdzie benzyna już przekraczała 8 zł. To jest po prostu no, dziwne rzeczy. Także ja już nie zanudzam. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. I cóż, do następnego odcinka.